Ok, zapowiadany punkt numer dwa. No, będziemy rozmawiać o tym, co trudne. O grzechu w kontekście tego, co, na czym skończyliśmy poprzedni odcinek, bo powiedzieliśmy, że jednak jest coś, czym możemy tak wytłumaczyć to, że my miłości Bożej albo nie doświadczamy, albo jej nie zauważamy, nie dostrzegamy. Nie? No właśnie, grzech czymś takim chyba jest, nie? No, na pewno. Grzech, który zaciemnia też naszą rzeczywistość, mm -hmm. odciąga nas od tego, co piękne, dobre, w tym znaczeniu, żeby to gdzieś dalej odnieść, no to, to będzie racja. Ja tak y Ale... myślę o tym, że y nieraz jak y ktoś trwa w grzechu, okej, okay, powiem o sobie, nie? Jak, y jakoś długo nie, nie jestem w stanie łaski uświęcającej, to już zaczyna mi się nawet tak gdzieś projektować że właściwie to co widzę to jest ten obraz czy nie mam zaciemnionego obrazu tylko właśnie mhm. to co widzę teraz to jest ten właściwy obraz nie? i wtedy chyba łatwo w ogóle wpaść w taką spiralę tego że, że w ogóle no. już gdzieś tam pan bóg jest daleko no on właśnie, jest on jest blisko no jest blisko na wyciągnięcie <laughs> ja ręki ja tak sobie jest wyobrażam. no to to jest te zaciemnienie że no. tak naprawdę nam się wydaje że jest wszystko niby klarownia, tak naprawdę nie dostrzegamy jego działania, jego miłości. Dodatkowo grzech powoduje tak, że my sami uważamy, że nie jesteśmy też godni. No tak naprawdę, że Bóg teraz na mnie nie spojrzy, to jest to te pokłosie tego naszego patrzenia na Pana Boga, że ja muszę teraz, ja muszę się oczyścić, to wtedy Pan Bóg mnie przyjmie, a to nie, nie tędy droga. No dobra, no ale nie jest tak, że właśnie. no Powinienem pójść do sakramentu pokuty i pojednania, czyli no, powinienem właśnie zrobić te kroki ze, ze swej strony. Tak? Twoja wola, chcę, Aha. ale to nie ty się oczyścisz. Okej. Okay. I, I to jest ta różnica. Że to, no, to nam, zwłaszcza facetom, to grozi, że tak, o pójdę do spowiedzi, o teraz mi się udało, jestem wspaniały, idealny. To nie, to nie jest prawda. To jest łaska. To Bóg ze mnie ściąga nie, ten ciężar tych grzechów, nie żądając nic w zamian. Oczywiście. Jego pragnieniem jest nasza też miłość, to nie odpowiedzenie, ale nie stawia takich warunków, że jak mnie pokochasz to ja cię odpuszczę. I w skrócie to oznacza, że Pan Bóg kocha mnie nawet kiedy jestem w grzechu. To ja to wiem tak głową, nie? Mhm. ale trudno jest to przyjąć. Bo, bo kiedy wiem, że przekroczyłem jakieś przykazanie po prostu, nie? To, to, to wtedy od razu się to odpala, nie? że, że no, Pan Bóg się gniewa na mnie. No, to, to, jest, to odzywa się to, jaki jak mieliśmy obraz Pana Boga. No dobrze, to jak tak Cię słucham, no to myślę o tym, że Pan Bóg po prostu kocha mnie pomimo mojego grzechu. No i to chyba w sumie zgadza się z tym, co nas tak Kościół uczy, bo to też nieraz słyszałem, że właśnie kocha się nie za coś, tylko pomimo. No to, to myślę, że chyba dobrze jest sobie tak to wkręcić w głowę. Nie, że Pan Bóg mnie kocha. Albo przestaje kochać jak popełnie grzech, tylko pomimo tego grzechu nadal kocha. No, ty tego doświadczasz, pewnie doświadczałeś w swojej rodzinie z dziećmi, hmm. że kochasz dzieci, mimo że nie posłuchają, zrobią jakiś wybryk, cokolwiek. Tak. A ty je kochasz. To tak jak. To jest, to jest ten obraz, co nie, że pomimo, pomimo tego, co robią, mimo że to może boleć, co nie nieraz jak się usłyszy jakieś słowa albo człowiek się zdenerwuje, ale nie przestanie kochać. Nie, nie otwierasz drzwi i teraz powiesz yy, tak, córce, yy, tobołek, kanapki na drodze i chce znaleźć nową rodzinę. Tak jest, ja już cię nie kocham, bo, bo coś złego zrobiłaś. Yy, mamy tendencję po prostu do, do, do tego zła, do tego, żeby jakoś tę miłość Bożą gubić z oczu właśnie mhm. przez grzech. Yy, no, stoi za tym grzech pierworodny, możemy mhm. powiedzieć chyba, no taka. Nasza tendencja do tego, że, że no, będziemy, będziemy słabi, jesteśmy tymi grzesznikami i chyba po prostu trzeba to tak przyjąć i zaakceptować, nie? bo, bo mm -hmm. może nam się rodzić taki perfekcjonizm wierzę też nie, że y, po prostu najlepiej jakbym w ogóle żył bez grzechła, to niemożliwe. Nerealne jest. No i jak widzę swój grzech, widzę swoją słabość, to znaczy, że ja wiem, do kogo mogę się zwrócić, mm -hmm. to mi w tym pomoże i wtedy ja potrzebuję Boga. Kościół nie jest miejscem dla ludzi bez grzechu, tylko dla grzeszników. I tak Jezus mówił: nie przyszedł do zdrowych, tylko do chorych, tych, którzy źle się mają. A to rzeczywiście pokłosie grzechu pierworodnego, ta nasza skłonność. Z jednej strony chcemy dobrze, wiemy jak powinno być, a wychodzi inaczej. To jak właściwie y, dzieciom mówić o grzechu? Bo wiesz, ja to sobie wyobrażam, że mam. Y, Dziecko, do, które przygotowuje się do pierwszej Komunii Świętej, więc też do pierwszej spowiedzi. No i to jest ten moment, kiedy w ogóle pojęcie grzechu wkracza na arenę, czy jednak też wcześniej, są przedszkolaki na przykład? No na pewno dużo wcześniej wkracza, no bo jakieś też podstawy wychowania same, jakieś zasady, no to tutaj już pokazują. Na czym polegał w ogóle grzech pierwszych naszych rodziców? Na nieposłuszeństwie. Po prostu nie posłuchali mhm. no dobrej rady, tak naprawdę. Kwestia to jest inna, dyskusyjna, jeszcze raczej nawet niedyskusyjna, ale też na kolejną rozmowę wolnej woli. Bo po co te jedno drzewo takie Pan Bóg tam zasadził? No bo gdyby człowiek nie miał wyboru, no to jaka by była jego wolna wola w tym wszystkim, co nie? Tak, tak. No jasne. Tak, Także no... Te, tutaj myślę, że. To, to jak najbardziej, to, to w rodzinie, w, wśród dzieci, no to, to jest, że no... mama prosi Cię o coś, tata Cię prosi, prawda, ale nie prosi dlatego, że chce Ci krzywdę zrobić, tylko z miłości, chroni Cię przed czymś, nie dotykaj, bo się sparzysz, nie chodzi o to, żeby się parzyło dziecko, co nie? Tak. No, myślę, że wiesz, wracamy do, do tego do tematu budowania w ogóle więzi, bo przy temacie Bożej miłości mówiliśmy o tym, że w tych, w tych warunkach takiej więzi rodzicielskiej z dziećmi możemy te, te, pokazywać tę miłość Pana Boga, jakoś dzielić się, jak ja mhm. jako rodzic jej doświadczam. No i, no i mówiliśmy o tym, że budujemy tę więź też przez to, że dzielimy się jako rodzice swoimi słabościami. Tak. Nie, to tutaj myślę, że chyba w ten sposób możemy też uczyć nasi, nasze dzieci tego, że to, to nie jest żadna ujma, że się do swojej słabości tak. przyznaje. Wręcz tak. przeciwnie, to wielkość człowieka też pokazuje, tak. co, nie? że widzę, no po pierwsze, nie ma człowieka, który nie ma słabości. Każdy ma. Co nie każdy gdzieś i grzeszy i tak dalej, ale umieć się do tego przyznać, to jest jakby wejście poziom wyżej, co nie? Zobaczyć, że to nie skreśla mnie w innych oczach, a wręcz przeciwnie. Pokazuje, że rzeczywiście jestem kimś też i wartościowym, i że widzę swoje słabości i nad nimi pracuję. W nie ma nieprawości, grzech nie ma miejsca. I to, co się pobrudziło, tak można powiedzieć, wpadło w te grzechy, nie może do niego sam o własnych siłach wrócić. Nie? Tylko, tylko Bóg mógł coś takiego, wpaść na taki pomysł, no. i zaplanowany był żeby właśnie wcielić się. To już jest nieprawdopodobne, że Bóg staje się człowiekiem, no. że przyjmuje to naszą naturę. Zresztą to też pokazuje, że ta nasza natura no, była też i jest, była zamierzona. Bóg chciał, stworzył nas swój obraz i podobieństwo. Tu można dyskutować, bo niektórzy tutaj, że chodzi o wygląd, tu chodzi o, o sferę tej woli tak naprawdę. W tym jesteśmy, że mamy wolną wolę, ale rzeczywiście niesamowite. Jezus staje się Raczej Bóg staje się człowiekiem, Jezus, który jeszcze się rodzi w takich, a nie innych warunkach i kończy tak jak skończył, tak myśleli, ale trzeciego dnia właśnie spłacił ten dług. Kochani, ten odcinek o, o grzechu, tą prawdą, że każdy z nas ma tę skłonność. A siłą nas, jako rodziców, jest, jest to, jeżeli potrafimy dzielić się naszymi słabościami, powiedzieć o, nim, o nich naszym dzieciom, bo w ten sposób też pokazujemy im, że to nie jest, że to jest po prostu jakiś stały element naszego życia, na który też jest w naszym życiu religijnym, w naszym życiu chrześcijańskim recepta. I o tym będziemy mówili w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.